Piotrek, byłeś jednym z wielkich faworytów, tymczasem tylko, tylko trzecie miejsce. Jak zadowolony z dzisiejszego dnia?
Znaczy nie tylko, bo, bo aż no. E, dzisiejsze, dzisiejsze skoki na, naprawdę dobre skakałem. Pierwszy bym mógł, mógł tam trochę po, poprawić, e, dru, drugi był na, naprawdę dobry. E, no ale to, to pokazuje tylko jak, jaką mamy silną drużynę, bo, bo w zasadzie e, bo, bo w zasadzie z bardzo, z bardzo dobry, dobrymi skokami e, byli, byli po prostu lepsi, a, a ja byłem trzeci, także no jestem, jestem zadowolony z tego, bo Bo naprawdę, naprawdę te skoki były fajne i sprawiały mi przyjemność, szczególnie ten drugi, bo, bo ten pierwszy, no wiadomo, tam można było ciutkę poprawić, e, ale co teraz po, po zawodach, no to, to, to już to, to, to jest w porządku. <laughs> No.
Brązowy medal to też spory sukces.
No na pewno, na pewno przy, przy ta, takim poziomie, na jakim są teraz Mistrzostwa Polski, na jakim e, e, zawodnicy są w Polsce, no to, to na, na, na pewno o ten brązowy medal e, też trzeba było go wywalczyć i no i, no i udało się go wywalczyć i jestem, jestem, jestem z niego zadowolony, ale też czuję się, jakbym wygrał, no bo Maciek skakał w moim kombinezonie, no. <laughs> Musi mi go oddać. <laughs>
Ale przed, przed zawodami chyba nie stawiałbyś na Maćka, czy byś stawiał?
No to mówię, no wziął mi kombinezon <laughs> i masz. <laughs> Nie no, żartuję. Stawiałbym na Maćka, tak, tak. Maciek, e, Maciek już też od dłuższego czasu skacze, skacze naprawdę dobrze. E, gdzieś, gdzieś tam e, te, te konkursy, wiadomo, ta forma cały czas gdzieś u każdego z nas faluje, czasem jest lepiej, czasem gorzej, e, ale, ale no po prostu było go stać na wygranie dziś i, i udowodnił, że, że jest w dobrej formie.
No i to co teraz, Piotrek, bo tutaj cały czas za tobą chodzą kamery, media, kiedy wreszcie odpoczniesz od tego?
No, nie wiem, na, na razie, na razie to trochę mnie zaczęło, zaczęło przerażać. No jeszcze, e, jeszcze do, do, te, ten tydzień mam, mam kilka spraw do, do pozałatwiania, e, przyszły, przyszły również, no a resztę to arrivederci. <laughs> No i, no i nie wiem, no gdzieś tam już raczej e, telefon chyba wyłączę i no i już zacznę, zacznę po prostu się spokojnie do, do przyszłego sezonu przygotowywać, już tam gdzieś sobie w górach, w góry gdzieś pochodzić, czy tam, czy w, pił, w piłkę pograć. No i, no i jeszcze ten w zasadzie, no mamy taki obóz regeneracyjny. Myślę, myślę po, po, pojechać też, no, no a potem w zasadzie, no nie wiem, zobaczymy, zobaczymy co, co to pokaże. <laughs>
A w świętach coś pomagasz w przygotowaniach, czy raczej tym zupełnie się nie zajmujesz, tylko żona?
Się na jednym ostatnimi czasy nie, nie zdążyłem pomyśleć, są święta nawet, także e, nie, no raczej, raczej, raczej żona, żona się zajmuje. E, ja, ja w sumie nie, <laughs> nie wiem co, co w święta, no wiadomo, e, ja, ja się zajmuję, ale dziećmi, także, <laughs> bo, bo muszę, muszę też trochę, trochę czasu dzieciom poświęcić, e, po, powygłupiać się trochę z nimi, bo, bo na, na, na pewno, na pewno im trochę, trochę mnie brakowało, e, mi też ich brakowało, także no, żona myślę będzie, <laughs> będzie przygotowywać i się denerwować, jak my jej będziemy przeszkadzać. <laughs>
Piotrek, wielkie dzięki, życzę odpoczynku od wszystkiego, od skoków i od mediów.
Się od skoków niekoniecznie, bo w sumie jakby, <laughs> jakby ten to bym jeszcze poskakał, ale, ale, ale od mediów by się już przydało, bo już <laughs> na pewno bym miał trochę <laughs> także dzięki. <laughs>
Dzięki.